Kolejny dzień na tych Minecraftowo Facebookowych otchłaniach. Dzisiaj trzeba zbudować samolot, żeby odlecieć od tych frajerów. Tak samo jak ja jestem D J Lasagna, to jest taktyczny Roblox, bo jakże inaczej. Zacznijmy budować. Po prostu. O. Tu będzie ta przerwa. Okej. Yy, paliwo. Oczywiście, tak jak mówiłem, yy, w weekendy odcinków nie będzie, żeby nie było. I przepraszam, że tamten stream ostatnio był ogółem na Twitchu, bo na YouTubie okazuje się, że musiałem mieć coś takiego tam przez dwadzieścia cztery godziny, więc a ja o tym nie wiedziałem akurat, nie, więc przez to po prostu nie ten tego, nie ten, no. Przez to po prostu nie było odcinka. Rocket. Rocket. Zrobimy takie coś i takie coś. <laughs> Zaczyna mi się to podobać, <laughs> szczerze mówiąc. Delta Wings, nie, Wing Planes. Tu o. Jak to było? Tak, o. Zrobi się coś takiego. I teraz chwila, to było Control Surface, tak. Tutaj. No nie, nie tak. Tu, to się usunie. Ogólnie się zastanawiałem, czy nagrać odcinek z tego, czy może z farminga, ale już to miałem tak odpalone, więc będzie dzisiaj odcineczek z tego. Po prostu. Dobra. Wydaje się na miarę tak dobrze zrobione, ale <laughs> dobra, y, to tutaj i teraz nie to, y, gdzie to było? Tutaj? Pilots, Mines, Pilot Seat. Co jest?
To musi być, kurde. Podnieśmy to. Jeszcze trochę. Okej. Tutaj i które to było? Spring Tiny Launcher. Zrobimy takiego potworka. Z trzema kołami z przodu. O! Chyba powinno być git. Tak mi się zdaje. Leć! Lecisz? E. Leci! Ja pierdzielę, to lata. <laughs> Kurde. Co chłop zrobił? Ej, to lata, lol. Ja nie wiedziałem, że tak to lata, bo nigdy mi się nie udawało szczerze, to, że to lata w ogóle. A to lata. I to całkiem dobrze. Co wy na to, że zrobić, kurde? Hmm. Mam bardzo dobry plan. Wróćmy do domku. O, tutaj. Dobry bardzo plan mam. To może być dobre. Jakby zrobić taki pasażerski ten samolot, co wy na to? Dobra, teraz tak. Blocks, beam, painted blocks po prostu. Blok, o. Raz, dwa, trzy. Dobra, tu zrobimy dwa miejsca na paliwo. Mm. Okej, teraz tak. Postaram się zrobić taki pasażerski samolot, może by... O, tu się da paliwko, tak. Tutaj blocks. Czy to spadnie, czy nie? Nie, nie spada, okej.
Dobra. A może wezmę te bloki takie długie, co są. O. Po prostu taki ten długi blok. Ja mam tu jakiś hajs czy coś, że to tak... Ten tego? Nie wiem, ale... Blok, o. Jest bloczek. Ca, pasażerski samolot. Brawo, Lasagne. No, powiem, kurde, szczerze, bardzo długie to będzie. Dobra. Blocks. Ale to będzie niewyważone, coś czuję. Ale dobra. Pyk, pyk. Teraz mam pomysł. Walnąć to? Nie. Rocket Huge. <laughs> Nie, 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 nie w tą stronę, chwila. O. <laughs> I to będzie dobre. To będzie dobre. To będzie dobre. To będzie dobre. Nie. To będzie oj tak dobre. No, czemu ja trafić nie mogę w ogóle? Teraz trzeba zrobić dach. Ten blok wystarczy czy nie wystarczy? Weźmy tego kloca długiego. O Jezu, ej, kurde, nie widzę, nie widzę nic. Ej. To było jakoś... Ej, dosłownie nie widzę nic. Ale mamy coś takiego, dobra. Teraz skrzydła. Wing planes. Tu. To musi być gdzieś bardziej tu. Ale nie jeden na dwa, o.
Dwa, trzy, cztery. Kurde, ej, nie widzę dosłownie. To tu jakoś jest? Kurde. Ale nic nie widzę dosłownie. Trzy, cztery. Tu damy na... No. Możesz. Raz, dwa. Jezu, jak to wygląda. Raz, dwa. O. Control, surface, tak? Jeden na jeden, jeden na dwa, o. Raz, dwa. Okej. Jeden, dwa. Teraz tak. Ech. Powiem tak, to jak ja bym miał zapanować nad tym klocem. <laughs> Na pięć mu, kurna, dajmy. Co się pierdzielić będziemy. Kurde, o. Wing panel jeden na jeden, dwa na dwa. Kurde, źle zrobiłem. Tu i tu się usunie. Teraz Control. Jezu, jak to wygląda. O nie. Złe. Jeszcze jak to poleci. Chwila, o, zróbmy tak. Weźmy to już y, tutaj. Y. Jezu, jak to wygląda. Ej, zarąbiście to wygląda. <laughs> Osobiście stwierdzam.
Podnieśmy to jeszcze trochę, dajmy mu kółka. Tiny. Znaczy to takie tiny, to kurde bym nie powiedział. <laughs> Tak, dajmy mu takie małe kółeczka. Teraz takie przypomnienie, to jest samolot pasażerski. Dobra, <laughs> jaki kloc. Dobra, y, rocket, nie, jet, hug, o. Czy może takie duże to nie no. O, takie. O. To weźmy. Leć. Ej, silniki mi odleciały! O kurde, ej, to nie, ej, to nie lata! Ej, to nie lata. Zrobiłem coś źle. Coś, a, po pierwsze to zrobiłem źle, no. Rzeczywiście. Zapomniałem, muszę to do dołu wziąć. Jezu. Dobra, nie dziwię się, że ten kloc nie chce latać, przecież to jest takie grube i duże. O, to, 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 to. Szybko usuwać to. Zróbmy jakiegoś, kurna, nie wiem, ścigacza. Coś takiego, muszę pokombinować. Co tutaj w ogóle... Aż, ale w ogóle dziwię się, że chciało się to poderwać do lotu. Już to taki klocek duży był. <laughs> Jezu, co ja zrobiłem? Stworzyłem potwora. Dosłownie, stworzyłem potwora. Dobra. Mm. Blocks. Teraz co można zrobić? Na Co za frajer mi tu biegnie? Czemu on przyspieszył nagle? Lol. Full. Tak? Tak, to jest fullem. Fuel. Um. Co będzie? Hover thrust. Nie, nie chcę tego. Control surface. O, dajmy tak. Tak. Zróbmy tutaj to. No, i to, ale te, zanim jeszcze to, to dajmy te wingi. Wiem, że robię niemalże to samo, co na początku, ale ta gra jest od zabawy i ja wiem, co chcę zrobić. Co to jest? Water purple. Aha, są te do motorówki. A ja mam pomysł. Du, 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 du. Blocks. Musi być idealnie wyważona. Dajmy tutaj siedzenie, o. Po pierwsze. Ale to będzie miało moc. A ja muszę jeszcze dać tu skrzydła sterujące. Control surface Y, A, pyk. Jest w miarę dobrze, tutaj widzę wyważone to. O. Nie, nie tak. Dobra, pomalować to trzeba, ja muszę to pomalować. Dajmy tutaj zielone. Taką zieloną rakietę zrobimy. Tutaj damy pyk. Jakieś wzorki z Minecrafta. O, takie coś może być. O nie, ja tutaj nie dałem chyba kontrola. Control, chwila, to trzeba usunąć. No chyba, że dałem, ale kurde, że jakoś to głupio.
Dobra, już nie chcę się tam tego malować. Dobra, jest git. Dobra, jak to da radę je- lecieć. Leć! Kartus! Usuńmy może część tego. Do góry. Dajesz. No dajesz. Leci! To leci! <laughs> To lata. Jak to wygląda, się spytam. Ej, weźmy, wleźmy w te śmigło właśnie. Ale to skręca ciężko. Wleźmy w te śmigła. Mm. O. O. O, o, o. Dobra, zrobiliśmy nawet kilka <laughs> fajnych, ciekawych rzeczy, więc tym akcentem, nie wiem, po co mówię, że akcentem, no uzależniłem się. Y, y, tym sposobem właśnie y, można zakończyć ten odcinek, więc dziękuję za oglądanie. Y, cześć i